Sekret pierwszy. Wyraź swój twórczy potencjał oraz życiowy cel. Doszłam do przekonania, że każdy z nas ma osobiste powołanie, które jest tak unikalne jak odcisk palca i że najlepszym sposobem osiągnięcia sukcesu jest odkrycie tego, co kochamy, a następnie znalezienie sposobu, aby zaoferować to innym w formie służby, ciężko pracując i pozwalając, aby prowadziła nas energia wszechświata. Oprah Winfrey. Przez ostatnie dziesięć lat otrzymywałam wiadomości od tysięcy kobiet na całym świecie, które twierdziły, że moja pierwsza książka The Twelve Secrets of Highly Creative Women, A Portable Mantra zmieniła ich życie, dała im inspirację i nadzieję oraz pozwoliła ponownie przyjąć kreatywność i kierować się nią. Dla kontrastu, podczas moich podróży natknęłam się na wiele kobiet, które reagowały na tytuł tej książki mówiąc: o, to nie dla mnie, ja w ogóle nie jestem kreatywna. Serce mnie boli, kiedy słyszę takie słowa, ponieważ wszyscy jesteśmy w życiu kreatywni, nie tylko pisarze, artyści czy aktorzy. Spójrz na zdrowe dwuletnie dziecko podczas zabawy. Kiedy rośnie, przystępuje do jakiegoś nowego projektu, takiego jak rzucanie piaskiem, aby zobaczyć, co się stanie, bieganie za motylem, żeby zobaczyć, czy potrafi go złapać, odkrywanie właściwości kleju i przylepianie wszystkiego, co może znaleźć. Jak wiemy, definicją kreatywności jest robienie lub wynajdowanie czegoś nowego, znajdowanie powiązań. Dzieci, którym pozwala się na swobodną zabawę, w przeciwieństwie do sadzania przed D V D, wynajdują i tworzą wszelkie rodzaje oryginalnych dzieł, bez onieśmielenia czy samoświadomości. Jednak w miarę jak dorastamy, wielu z nas coś się staje. Zamrażamy naszą kreatywność lub wypieramy nasze talenty. A jeśli potem usłyszymy złe rady, często trafiamy na złą ścieżkę. W ten sposób kreatywność schodzi do podziemia. Albo podążamy kreatywną ścieżką, ale nie traktujemy naszej pracy jako zawodu i ostatecznie żyjemy na marginesie własnego potencjału i nie otrzymujemy uznania ani finansowego wynagrodzenia, na jakie zasługujemy.
Ludzie często znajdują ujście dla kreatywności, na przykład w postaci dziergania, które uważają za swoje hobby, ale wybierają inną, codzienną pracę. Jednak zarówno dzierganie, jak i praca mogą stanowić kanały kreatywności. Nasz kreatywny proces polega częściowo na stworzeniu życia i pracy, jakich pragniemy. Są też kobiety, które aktywnie wybierają podążanie za swoim kreatywnym zainteresowaniem lub, bardzo często, zainteresowaniami i stają się niezwykle twórcze. Ale nawet wtedy mogą paść ofiarą złej rady, niskiego poczucia własnej wartości, braku aktywnej promocji samych siebie czy strachu przed byciem zauważoną. Niniejsza książka pomoże każdej z was, bez względu na to, do jakiej kategorii należycie. Jesteś kreatywna, przyznaj to. Masz potencjał osiągnięcia wielkiego sukcesu. Twoja kreatywność jest kluczowym składnikiem w budowaniu udanej kariery, biznesu i życia osobistego. Możesz nauczyć się być skutecznie kreatywna, korzystając z rad zawartych w tej książce. Możesz potencjalnie zmienić całe swoje życie i jego styl, tak by docenić swoje kreatywne talenty i poczuć się wreszcie wolną, spełnioną i kwitnącą. Posiadasz wewnętrzną błyskotliwość, która pozwala ci rozwiązać problemy za pomocą oryginalnych i nowatorskich metod, pomagać innym i czerpać z tego korzyść. Niniejsza książka jest twoim biletem do stania się niezwykle kreatywną kobietą sukcesu, jaką pragniesz być. Ale najpierw musisz trochę popracować nad uzdrowieniem samej siebie, nauczyć się nowych strategii zawodowego i życiowego rozwoju oraz wzmocnić się jako przedsiębiorczyni lub kluczowy udziałowiec w etycznej, wartościowej organizacji, w której lubisz pracować. Nawet jeśli postanowisz spędzić trochę czasu pracując dla kogoś innego, musisz trzymać rękę na pulsie, uaktualniać swoje umiejętności i stronę zatytułowaną O mnie oraz budować wokół siebie silną sieć ludzi. Twoim najlepszym zabezpieczeniem jest rozwijanie samej siebie. Żeby osiągnąć kreatywny sukces, musisz podążać specjalną ścieżką. Mała dziewczynka, która została stłumiona, uciszona lub weszła na kreatywną ścieżkę z niewłaściwym przewodnikiem i potknęła się po drodze, obudzi się znowu. Jeśli już działasz jako niezwykle kreatywna kobieta, ta książka przeniesie cię na następny poziom rozwoju, zwiększając twoją strefę komfortu i skłaniając do przyjęcia mentalności dyrektora generalnego. Zwiększając twoją strefę komfortu i skłaniając do przyjęcia mentalności dyrektora generalnego.